Hej, cześć, siemano, jestem Alex 626 PL, a to jest Ace of Spades. I znowu jedziemy, grając w tą oto jakże przepiękną grę. <laughs> Pikselowo. No. A więc tak, tędy. Jakby stąd zejść? Tędy. No, a więc tak, dlaczego nagrywam znowu Ace of Spades? Boże, no. <coughs> Wybaczcie mi, ale mam dalej chrypę. W ogóle od dłuższego czasu będę musiał sobie zrobić jakieś wolne od szkoły. Dlaczego nagrywam ciągle Ace of Spades? Ponieważ ta gra mnie bawi, a w BF Heroes jakoś nie mam póki co ochoty grać. Po prostu mi się nie chce. No, a że można grać w Ace of Spades i jest to fajne, to w to aktualnie gram. Jest jeszcze szansa niewielka, że może będziemy nagrywać z Radkiem z Terrarii, ale tego nie bierzcie nawet jako tak, bo to możecie to wziąć jako taki mały spoiler rzeczy niepewnej. No. Jezu, jakie lagi. O. Przez te lagi mamy takie opóźnienie, że super. Na tej mapie lepsze będzie chyba SMG. No. No. Fajnie, że to przynajmniej nas informuje, kiedy się wskrzeszamy, a nie, że tak nagle. W ogóle super, że mamy spawna tak blisko mostu i jeszcze nasi most rozwalili po prostu. No przeciwnicy mają trudniej dostać się do teczki, ale i my mamy trudniej dostać się do nich. Whatever. Ja bym w ogóle spróbował pójść naokoło, wtedy będzie troszeczkę mniej akcji, ale będziemy w stanie teczkę zostawić. A więc spróbujmy pójść tędy. Tutaj jeszcze jakiś gość widzę na minimapie, próbuje się też w ten sposób chyba dostać. Albo... O, jak miło, ktoś zrobił tunel na jedną kratkę, to nie. Na dwie kratki to nie. Troszeczkę za małe to. W ogóle ta gra się różni tym od Minecrafta przede wszystkim, że jest na trzy kratki, że jak kucamy, to te tunele się zmniejszają i to wystarczy nam, żeby się przedostać do dwóch, czyli te spowalniające tunele. Boże, ja pierdzielę, jakie głupoty teraz. Nie bierzcie tego na poważnie. Headshot.
Super. Jakim cudem headshot, jak ja go nie widziałem, on mnie widział? Jakim cudem on mnie widział, jak ja go nie widziałem? Ja tej gry nie ogarnę. To jest normalne w przypadku FPS-ów. First person shooters. Massive multiplayer online, free to play. I nie wiem, do jakiego jeszcze tutaj gatunku można zaliczać. Sandbox. O, właśnie, to się na pewno jeszcze do sandboxów będzie zaliczało. I w ogóle wspaniała informacja dla wszystkich, którzy w tą grę grają. Ta gra będzie dostępna na Steamie. Jeżeli będzie kosztowała chociaż dolara, to albo będą mikropłatności przez to, tylko że jest na Steamie, to nie wiem, co zrobię tym twórcom tej gry. Ponieważ, no w sumie oni wtedy zarobiliby na tym kasę i byłoby ich stać na jakieś ulepszenia w tej grze. Szybko. I jedziemy naszą super miotełką. A tak w ogóle to wytyfy. No. Opcja jest fajna dość. Idzie tym się przekopać w miarę szybko. No oczywiście nie tak jak szybko jak w tamtym, ale przy okazji ułatwiamy sobie późniejszy dostęp do tych tuneli. No i teraz strategia na skoczka. No. Co tam by jeszcze wam powiedzieć? Kampimy? Kampimy, kampi? Nie. Po prostu chyba nie. Tak nie może być. I dlaczego ja jestem taki cichy, zazwyczaj tak nic, tak to, tak cicho, cicho. Ponieważ u mnie w domu aktualnie prawie cały czas jest pełno osób, super. I no nie będę się darł na całe gardło, jak jestem sam, to wtedy mogę. A tak to ni chuja po prostu. I nie będę tutaj się darł na swój głos, że nagrywam. No wolałbym, żeby było na tym scenie, na pójście, o tam jest jakiś kamper. Fucking camper. Bana mu. Bana, kampi, on kampi. Jak wszyscy z riflem, ale kampi. Tak samo ja nie rozumiem. No teraz to oczywiście sobie żartuję, ale ja nie rozumiem ludzi, którzy na poważnie mówią o kamperach, że gra im daje taką możliwość, to niech kampią, co tam przeszkadza. Oczywiście, jeżeli ktoś nie chce kampił, to niech chce zagra w Blacklight Retribution, ponieważ tam się nie da kampić, tam masz po prostu, wszyscy mają pokazane, gdzie kto jest, bo jest ten tryb widzenia przez ściany i o, jest rozwiązany. Nikt nie może drzeć się na kampera, bo to jest tylko jego wina, że go nie zauważył. A tutaj wszyscy będą nieraz camper, Camper, jebać kamperów. I tyle. Po prostu tak samo hejterzy. To jest hejter, tego nie zrozumiesz. Super, po prostu. Dobra. Nie, bez komentarzy, po prostu bez komentarza. Nagrywam to tak, o, bo jestem zmęczony, a stwierdziłem, no, coś trzeba No, fuck! Ja już myślałem, że przeżyłem. Field 4. W ogóle mój angielski <laughs> akcent, wymowa, whatever, jest straszny. A gardło mnie dodatkowo boli, tutaj jeszcze jest bardziej spuszczone, że no, widzicie, jak głos skrzypi, nie widzicie, słyszycie. Bo widzieć to wy widzicie klocki i pikselozę. No w sumie pikselozy przynajmniej nie ma takiej takiej bo każdy klocek ma jeden kolor. A wiecie co, wiecie, że teraz podobno mieli wprowadzić do tego, w następnym update'cie z tego ma być, że są dostępne tryby rozgrywki. I jak się dostanie ta gra na Steama, to ma być też przy okazji to, że po prostu będziemy mieli aplikację samodzielnie działającą. I trzeba będzie wchodzić na stronkę, tak jak w sklepie, co mnie bardzo wnerwiło. My się tutaj nie kopaliśmy. Hop, camper. Tak. Chyba trafię szczęka tej. Złotych pił. Oh, how was I supposed to grow? Dobrze, ja może wam nie będę śpiewał, bo to jest żenada. This is madness. Madness? This is Sparta! Skype! W ogóle jeżeli słyszycie dźwięki Rubika, to wybaczcie za torturowanie was tą muzyką, no chyba że ktoś lubi to, ktoś się wsłucha, to może usłyszy, ponieważ aktualnie na komputerze w pokoju obok jest odpuszczany na cały regulator i ja tego nie mogę nie słyszeć. Wy to nie wiem. Hop, hop. Kicaj. Nie, tu, normalnie tunel jak polska droga. Hop. Tu, chowamy się. Hop. Nie. Chowaj. O. No, widać, że polski serwer, bo do chuja.
No w ogóle słownictwo tutaj nie ma niestety założonych lokat się. No jeszcze może chwilkę pogram, bo jak widać zdaje się mapa nie ma zamiaru zmieniać. Jakoś... No super, po prostu w tym domu nie może być cisza. Wszyscy się muszą drzeć, tak. Dobra, mniejsza. Tu jakiś gość szedł. Super. Jak zwrócić na siebie uwagę? Super, mamy fraga, mamy fraga, teraz wiać. Wow. Nie, this is epic build? Epicki budynek? Epic Castle? Nie, zamek to też nie jest. Epic Tower? Epic Towers? Whatever. Ja się tu wam lepiej nie będę popisywał moimi zdolnościami anglojęzycznymi. Koko oko. Kokoka, może jeszcze Eurospoko powiecie. Mogę tam strzelić? Mogę. Ale nie mogę tam nic zniszczyć. Tam jacyś goście się nawalają. I headshot. No więc ponieważ to już w miarę długo trwa, ja się będę z wami żegnał. Hejos, trzymajcie się.